Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Siedzę ci ja sobie przy ulicy Gołębiej w stołecznym królewskim mieście Krakowie w restauracji o nazwie Kawaleria. I właśnie ta lokalizacja skłania mnie do powiedzenia paru słów na temat naszych kawaleryjskich tradycji, na temat tego, co mamy w naszym charakterze narodowym, co mamy w genach, co jest nam wręcz dane i zadane od samego Pana Boga. My Polacy szczególnie kochamy konie. Zawsze tak było. Nawet trudno sobie było dawniej wyobrazić Polaka, no oczywiście polskiego szlachcica, bez konia. Ta konną jazdę również ukochaliśmy i stworzyliśmy najdoskonalszą jazdę w dziejach świata. Nie było w dziejach świata lepszej, groźniejszej, piękniejszej, skuteczniejszej jazdy niż nasza husaria. Również i inna jazda ciężkozbrojna. <clears throat> Husaria zwyciężała przez 125 lat we wszystkich bitwach. Ani jednej klęski. Wystarczyło, że wzięli porządnie azymut, namiar i tam nie było prawa. Przeważające nawet dziesięciokrotnie siły wroga były zmiatane po prostu. Ale jak to się działo? Najpierw ci husarze, to trzeba powiedzieć sobie jasno, niejednokrotnie krzyżem leżeli, we mszy świętej uczestniczyli, na różańcu się modlili, gorąco, polecali się Panu Bogu i wtedy dopiero po takim przygotowaniu, po takiej szarży modlitewnej ruszali do szarży konno w bój i zwyciężali wtedy. Jest taka hipoteza, która do mnie bardzo mocno przemawia. Otóż dlaczego nasi lotnicy byli po prostu niepokonani, niezrównani w bitwie o Anglię? Procentowo to oni wielokrotnie więcej zniszczyli siły nieprzyjaciela niż Anglicy czy inni. Tam. Dlaczego? Ktoś odpowiada, no bo to są te husarskie geny. My to mamy po prostu we krwi, w sobie, szarżę. Z taką całą kawaleryjską fantazją, w takim wręcz zatraceniu siebie. I w tym jesteśmy dobrzy. Pan Bóg nam dał to ukochanie właśnie takiej krótkiej, szybkiej, skutecznej akcji. I dlatego, tak jak mówię nieraz, zamieszczając jakiś filmik o husarii na przykład gdzieś tam na Facebooku czy coś, opatruję to nieraz komentarzem, z genami się nie walczy. My to mamy w genach po prostu, ukochanie szarży. I dlatego też w naszych polskich sprawach nie chciejmy od tego uciekać. Zastosujmy szarżę.
Najpierw chwyćmy mocno wszyscy różaniec. Niech to będzie mobilizacja tak, jak husaria robiła przed wiekami. Różaniec w rękę codziennie, módlmy się za naszą ojczyznę i następnie zróbmy jakąś wielką, potężną, ogólnonarodową szarżę, żeby zwyciężyć, żeby pokonać zło, korupcję, partykularyzm, miernotę, jakąś wszelką byle jakość, żeby wreszcie wyprowadzić Polskę na prostą, żeby stanąć dumnie jako naród i odbudować jeszcze tę naszą wymarzoną, upragnioną wielką Polskę. A Pan Bóg nam w tym dopomoże.
Raduj się, Matko Polsko, szlachectwem ducha dzieci Twych. Sarmackich świętym ogniem swem. Z miłością służyć Bogu i Polsce. W wolności złotej będzie paszczą życia kres. Wsparci z niebios mocą. My zawsze wierni, rycerski polski naród Twój. Prosimy Ciebie, Boże nasz, na najjaśniejszą Rzeczpospolitą. Od wiecznej chwały niegasnącym blaskiem nasz. Po wsze czasy. Amen.